Hej, dzisiaj przedstawię wam top 10 zegarów. Numer 10. Klepsydra. Nie jest w kształcie zegaru, ale potrafi odmierzać czas. Numer 9. Budzik. Obudzi cię, jak tego chcesz, ale i tak cię wkurwi. Numer 8. Zegar kieszonkowy. Jest mały i mieści się w kieszeni. A to jest fajne. Numer 7. Stoper. Są ludzie, których ta nazwa podnieca. A to jest dziwne. Numer 6. Zegar z kukułką. Kuka. Czy cokolwiek, co robi kukułka. A to jest fajne, I guess. Numer 5. Zegar biologiczny. Mój jest rozjebany przez władowywanie w siebie 12 monsterów tygodniowo. Wasz pewnie też. A to jest niefajne. Numer 4. Zegar z mikrofalówki. Najlepszy przyjaciel człowieka o 3 w nocy. Numer 3. Zwykły zegar na baterię. Działa. Jak masz baterię. A to jest fajne. Numer 2. Zegar słoneczny. Nie potrzebuje baterii, a to jest fajniejsze. Ale jest jeden minus. Nie użyjesz go w ciemności. Dlatego numer 1. Zegar świecący w ciemności. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba i dzwoneczek czy coś tam, nie wiem, mam wypierdolone w to, szczerze mówiąc. Papa. Numer 0. Prawdziwy wygrany. Omnitrix. Do widzenia.